Mocno wyrównaną walkę obserwowaliśmy w tym roku w Pucharze Fiesty, ale to ty jesteś tym zwycięzcą.
No, powiem szczerze, udało się, kamień z serca, bo naprawdę ten rajd, było dużo niespodzianek, zdarzały się i nasze błędy, ale cały weekend chyba popełniliśmy ich najmniej i mieliśmy powiedzmy najbardziej równe i przewidywalne tempo i to był chyba klucz do wygrania tego rajdu, no i wygrania sezonu. Więc kamień z serca
Ciężki, trudny sezon?
No takie rajd Wisły to taka największa bolączka, że u siebie i w taki przykry sposób skończyliśmy i rozbiliśmy samochód, no i potem odrabianie po kolei na każdym rajdzie i pilnowanie tych punktów, liczenie, więc cieszę się, że jestem na mecie, że auto jest całe i że przy okazji udało się wyciągnąć trzecie wośce, bo to najbardziej cieszy, że najsłabszym autem w R2 potrafiliśmy wygrać z mocniejszymi konstrukcjami i mam nadzieję, że będzie tylko lepiej.
Zostajesz w Pucharze Fiesty na przyszły rok? Czy planujesz jakieś zmiany?
A wszystko <laughs> zależy od naszego sponsora, więc będziemy z nim pertraktować o coś mocniejszego. Miejmy nadzieję, że się zgodzi, ale mam dobrą kartę, więc powinno być ok.